Dzień dobry, nazywam się Wioletta Bienioszek, jestem logopedą i pracuję w niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej w Chybiu. Dziś wraz z moimi asystentkami zapraszamy Was do zabawy. Będziemy dla Was wykonywać ćwiczenia oddechowe. Do pierwszego ćwiczenia potrzebujemy kubeczek, słomkę i rękawiczki. Na kubeczku musimy zrobić małą dziurkę, do której włożymy słomkę. I teraz dziewczyny Wam przedstawią, w jaki sposób należy wykonać ćwiczenie. Nabieramy powietrza i dmuchamy. Do kolejnego ćwiczenia będą nam potrzebne woreczki. Proszę bardzo. My te woreczki sobie ozdobiłyśmy. Do środka włożyłyśmy, co akurat znalazłyśmy w domu. W tym wypadku był to styropian. Woreczki mamy na klik. Wy możecie mieć zwykłe woreczki, w których umieścicie, zrobicie tylko dziureczki. I każdy z Was teraz spróbuje dmuchać i zrobić zimową zawieruchę. Odwróć to. Niżej słomkę, wyżej sobie podnieś słomeczkę. Dobra. Do kolejnego ćwiczenia będą nam potrzebne pojemniki z wodą. Dziewczyny teraz zaczną nam bulgotać i robić sztorm na wodzie. Do kolejnego ćwiczenia będą potrzebne słomki. Dziewczyny chciały dzisiaj dostać kieszonkowe. Żeby zabrać to kieszonkowe, muszą sobie teraz nabrać powietrza, nabrać powietrza, nabrać powietrza i przenieść do siebie. Jeszcze raz. Brawo. Świetnie. Do tego możecie wykorzystać różne inne przedmioty. My na przykład dzisiaj mamy dodatkowe jeszcze takie, proszę bardzo dziewczyny, to jeszcze kilka razy. Nabieramy powietrze i zabieramy dla siebie jak najwięcej cegiełek kolorowych. O, do kolejnego ćwiczenia wykorzystałyśmy zwykłą kartkę. Proszę bardzo. Każda z Was teraz, moi drodzy, o, odwracamy majeczko, tak. I będziemy dmuchać w tą naszą trawę. Od lewej strony do prawej, od prawej do lewej. Mocno dmuchamy. Tak jest, Jagoda. Jeszcze raz, buzią, proszę bardzo. Świetnie i z powrotem. Brawo, jeszcze raz. Bardzo dobrze. Ok. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebna butelka. Po zwykłej wodzie mineralnej w nakrętce robimy dziureczkę, wkładamy słomkę. Do środka wkładamy coś lekkiego. My w tym wypadku włożyłyśmy jakieś piórko i pomponik i zaczynamy dmuchać. Brawo, wypadły, świetnie.
Do kolejnego ćwiczenia wykorzystałyśmy pojemnik po butach i taki mały pojemniczek. Wsypałyśmy do środka nasiona chia i płatki błyskawiczne. Zadaniem dziecka jest znalezienie skarbów ukrytych pod płatkami.
Mam dmuchać.
Dmuchamy, dziewczyny, zobaczmy, co tam się ukryło.
Mam takiego robaczka.
No, szukaj kolejnego.
Mam kolejnego. O.
Świetnie. O, Jagoda też już coś znalazła.
Znalazłam serce. A ja kwiatuszek znowu. Odnalazłam już.
Brawo. Do kolejnego ćwiczenia będą nam potrzebne kulki magnetyczne.
Po 5 tego było.
Zadaniem dziewczyn jest dmuchanie do siebie pojedynczej kulki. Jeżeli kuleczki się połączą, dmuchamy kolejną. Proszę bardzo. Najpierw dmuchamy jedną.
O. O.
Przed nami ostatnie zadanie.
I te dwie niedziałające kulki.
Potrzebne nam są dwie kuleczki. Tor wykonałyśmy z plasteliny. Dziewczyny próbują teraz zaprowadzić do środka piłeczki.
Musimy po jednej.
Tak, myślę, że każda może mieć swoją.
To moje ty.
Proszę. Tak. No, spróbujmy obracać kartką. Sama Maja, próbuj. I obróć karteczkę. Świetnie. Okej, świetnie.
Okej, teraz moja kolej.
To wszystkie ćwiczenia, które dla Was dzisiaj przygotowałyśmy. Życzymy Wam udanej zabawy. Serdecznie pozdrawiamy.